Ciśniemy dach, tak?
No.
Na zaawansowanym? Prawidłowo.
Dawid.
I jest dobrze.
Boję się plenią. Choroba jest jak...
Się plenią. Jak rzodkiew na wiosnę. Jak szczypiorek na wiosnę w sensie.
Wód?
What? What? What?
Wód?
What?
Wód? Wód?
What?
Wód? Wód? Wód?
What, what, what?
Wód? Wód?
Wait, what?
Wód? Wód?
Surprise, motherfucker. Gramy czy nie? Surprise, motherfucker.
Boję się.
No ja cię, to ile jeszcze? Pudi, pudi!
Ona jest generałem. Pudding, pudding!
Pudi, pudi!
Pudding, pudding! <laughs>
Pudi, pudi! Najlepsze. <laughs> Dobra, jest kałach, jest super. Da, pistolet. Dwa mogę? Mogę.
A,
Apteka.
a
Oj.
Ja mam, ja mam digla.
jakieś przeciwbólowe są tu środki?
Ale pingi mamy, panowie.
Jej.
Pięknie. Pięknie.
Takie, skąd taki ping?
To wina, wina tego pana, co stoi nad stołem.
Wina Tuska.
Ej, nie, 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 nie dajcie, bo jak otwieram drzwi, to się otwierają po sekundzie.
Nie no, jest dobrze.
No jest zarąbiście, sto dwadzieścia pingu.
Poradzimy sobie, dodatkowy hard mode. To jest hard mode, panowie.
Taki mod?
Hard mode.
Lag mode. O, telefon dzwoni.
Surpresa.
Wróciłem! Surprise, motherfucker.
Nie.
Some fries, motherfucker.
Sunrise. Ej, ej, złapali mnie!
Supplies, motherfucker. Zabiłem Jockeya i jego kunia. Uuu, Anek, ale ładnie od dołu wyglądasz. What the fuck?
Ej, coś tam spadło w dół.
Spadnąłem ja.
<laughs>
<laughs> Mnie Hunter złapał, dlatego spadnąłem.
<laughs> Ja pierdzielę.
A sobie ładnie od dołu wyglądam?
Na serio, ale żebym zawisnął?
To jest bardzo...
Szybciej, panowie.
Go, go, go! Jak było w tym, w postalu. Go, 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 go! Jak do wujka Dave'a się szło.
Ej, wiecie co? Mam zajebisty pomysł. Weź te...
Nie, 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 nie masz, nie masz, nie masz, naprawdę nie masz.
Nie, zostawmy beczki. Myj się.
<laughs>
Tu są dwie beczułki z węglowodanami.
Z węglowodorami.
O. <laughs> Co ty robisz, czarnuchu?
Taka sytuacja. To nie ja.
Ej, dalej od tych drzwi, bo jak jebnie, to drzwi się zepsują.
Ale przecież... Naj, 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 a przecież zawsze się kampi na górze. Przynajmniej w moim świecie.
No.
Niech się zgłosi, kto donosi. Incoming! Over nine thousand!
Mm.
Puść ojca chrzestnego. Albo dramatic, dramatic puść.
A osłaniajcie mnie tu może, bo ja tutaj napierdalam z tego, ale...
<laughs> Z dźwięków. Czy to Bemo?
Nie, z działka.
A, zabijają mnie.
Dobra, Bemo, nie baw się tym.
Co wy robicie?
Tą łapką.
No, Antek, ty debilu.
<laughs> Osłaniałem cię z miniguna.
No ja, żebym ja ciebie nie osłonił, kurde, na całe H P.
Dobra, Luis jest tylko brzygany, spokojnie.
Z miniguna cię osłaniałem.
Co za ciul.
No mówiłeś, pomóżcie mi, tak? No to wycelowałem i zacząłem.
Dobra, dobra, strzelaj, strzelaj.
To były zwykłe adrenalinki. Nagle nie ma.
No dobrze nam idzie teraz. O, sorry, Chopper. Masz mało życia.
Ej, faktycznie. A żeś mi zjechał to życia, Anekt.
A to nie, nie za...
Boomer!
Nie umiesz obsługiwać karabinu?
Boom!
No umiem. To wy nie umiecie obsługiwać tego, jak się nie wchodzi pod karabin.
<laughs>
To jest lol, stałem po prawej stronie na innym budynku. Jak mogłem wejść pod karabin?
No weszłeś po prostu, nie?
O.
Weszł, no.
Nie, wschodzę we kwas.
Weszłeś, Boże, Antek, naucz się polskiego.
Ale myślisz, że ja specjalnie tak nie mówię?
No.
Jesteś upośledzony.
Się mylisz.
Twoja pol polszczyzna jest upośledzona.
Kto wziął mojego akacza? Kto ma mojego akacza, przyznać się. Nie będę bić.
Przecież ja mam shotguna.
Ej, pomocy, chłopaki, osłaniajcie mnie.
A co ty odwalasz?
Antek, twoje, to było najgorsze, co mogłeś zrobić ever.
Co? Się mnie smoker złapał?
No.
Oj.
Dobra, M szesnaście nie będzie.
Już wiem. O Jezus Maria, to był głupi pomysł.
Gdzie jest Danki? What?
Spokojnie, ja się leczę, chłopaki, mną się nie przejmujcie na razie.
O.
Był za mną. Tak, tak,
Pieprze to!
Gdzie jest Chopper?
takie śmieszki. No tak, Shrek mnie wystrzelił.
Danki, danki!
Donki, Donki.
Ej, Bemo!
Ej, no nie.
O, nie, to weź, uciekaj gdzieś, a jak, jak, jak go wyciągniesz na odpowiednią odległość,
<laughs>
Tak, tak, ja, ja...
to ja go minigunem ściągnę.
To masz.
Matko, mam déjà vu.
To tak poleciał.
Ja tak poleciałem.
Co to się... Coś się samo włączyło!
Co jest?
Tu przylazł. Tu przylazł.
Klawisz sam włączył.
Co się stało?
Klawisz się sam włączył.
Klawisz.
Pokonaliśmy przeciwnika.
Znaleźliśmy? Spoko.
Ale on żyje.
A, gdzie on jest? A tutaj.
Jezus Maria. Zostanę z tym gównem.
O, dostałem ja. O dobrze, doskonale. Trzymaj go na tej od... Muszę się uleczyć.
On mnie goni. A, rzuca kamieniem to lajtowo.
Dzięki, dzięki Przemki.
Dzięki. Gdzie on jest?
Tak mi zajebał.
Okej, dobra.
Jest tak teraz.
No nie żyje, na dachu leży.
Gdzieś mi uciekł.
Powiedzcie, gdzie jest jakaś broń do walki wręcz.
No jak się czarny odrodził?
No co, zre zrekonektowałem się.
Le, le, leci ta horda.
I mnie dało na Luisa.
Ha, teraz grasz na uchem, okej.
No niestety.
Ja bym już wolał pozostać martwy.
<laughs> I oglądać grę, mówisz? W sumie chyba masz rację, ale... Jak już gram, to... Se pogram.
Ej, czarny, nie ruszaj się, ja cię będę osłaniał z tego minigana.
Dobra. Walić Bema, niech se radzi sam, nie? <laughs>
Ja mu, wiesz, chciałem umyć plecy, znaczy osłonić plecy, ale
O, panowie, wszystko się wali.
Ej, Przemkin, ulecz mnie może.
nie mam apteczki.
Masz, widzę.
Helikopter informacyjny numer pięć do szpitala będzie za jakieś dziesięć minut.
O, Chopper, Chopper, pomocy.
Gdzie jesteś? Dobra.
Lol.
No znowu poleciałem!
Gdzie ty wypadłeś?
No za mapę, drugi raz!
Widziałem.
O.
Ja pierdolę.
Dobra, sytuacja jest jeszcze do uratowania.
No, no, masz, masz szczęście, że mam digla. I że go szybko zabiłem.
Ja nie mogę.
Ej, teraz mnie musisz uleczyć.
Niespecjalnie mogę. <laughs> Ale ciągle, ale nie.
Tak ruszę.
<laughs>
Ale widać
G G.
Le, le.
W P.
Ej, dobra, już mi się nie chce w to grać.
Czego?
No nudna ta gra, lamparty musimy mieć...
Pójdź tutaj na ten stolik z amunicją i powiedz, że nie chce ci się grać.
Tak? Nie chce mi się grać.
Ale pójdź na ten stolik z amunicją. Jest nasz przyjaciel.
No jest. Jestem.
<laughs> Dobrze nam poszło.